Ciepła, słoneczna aura sprzyja wakacyjnemu wypoczynkowi. Na niedawno otwartym kąpielisku miejskim na akwenie wodnym jeziora Bratoszewo można spotkać kąpielowiczów uciekających przed upałem w mieście. Nad bezpieczeństwem w godzinach od 10 do 18 czuwają dwaj ratownicy. Warto jednak pamiętać o zachowaniu szczególnej ostrożności podczas kąpieli, zwłaszcza gdy nie ma już dyżuru ratownictwa wodnego. Przypominamy, że w tymże miejscu doszło do tragedii w nocy z wtorku na środę, kiedy utonął tam 17-latek z Łodzi. Dno jeziora jest zdradliwe, są miejsca płytkie i niebezpiecznie głębokie. Zalecamy zachowanie szczególnej ostrożności i niezażywanie kąpieli będąc pod wpływem alkoholu.